Jestem tu po to, aby opowiedzieć Wam o powodach, dla których warto współpracować z firmą SalesConnector. Rekrutujemy sprzedawców i menadżerów sprzedaży. Oszczędzamy Twój czas i Twoje pieniądze.
Kiedy Ty koncentrujesz się na rozwoju własnego biznesu, my w tym czasie znajdziemy, sprawdzimy i zaproponujemy kandydatów dopasowanych do specyfiki Twojego procesu sprzedaży.
Znamy bolączki, trudności, cele, zadania, K P I zespołów sprzedażowych. Wiemy, jak robić to dobrze. Przez ostatnie dwadzieścia lat sami sprzedajemy, zarządzamy, rekrutujemy i rozwijamy zespoły sprzedażowe.
Opracowaliśmy narzędzia, dzięki którym możesz na żywo zobaczyć, jak sprzedają Twoi potencjalni handlowcy. Zmniejszysz ryzyko niewłaściwego wyboru. Zapraszamy do współpracy. Sprawdźmy, czy jesteśmy w stanie być partnerem Twojego biznesu.